Z tej strony samozwańczy ambasador Fundacji Tara Marcin Różalski. Mówię do Was z targów w Skaryszewie. Jest godzina 5:38, 15 lutego. Ciężko w kilku zdaniach określić to, co tu się dzieje. Jestem pierwszy raz na tym targu. No na pewno nie ostatni. Pomijam już jakiekolwiek szczegóły w kategorii szczegółów. To, co tu się dzieje, to jest ciężkie do opisania. Koń jako zwierzę, które wywarło największy wpływ na rozwój ludzkości, dzięki któremu człowiek osiągnął to, co osiągnął, zwojował świat, mógł budować domy, mógł wszystko przeciągać. Gdy jest niepotrzebne, jest po prostu wyrzucane. I teraz oczywiście będzie wiele jakichś tam komentarzy i wiele innych, że to jest tylko zwierzę, a co krowy, a co świnie. Ja teraz mówię w kategorii końskiej, a nie w kategorii krowiej czy świńskiej. Tak jak już wspominałem wcześniej, nie jestem za zabijaniem zwierząt, nie jestem za tak daleko posuniętym konsumpcjonizmem, ale niestety na to nie mamy wpływu. Wpływ mamy na to, żeby zaprzestać tego, aby koń był sprzedawany jako zwierzę rzeźne, tak? Jakby jako zwierzę towarzyszące. Proszę spojrzeć, że tutaj na Teklę, bo tak ma na imię, jest to konik uratowany przez Scarlett z Fundacji Tara i przez ludzi, którzy się złożyli na tego konia, żeby go uratować. Ten koń wędruje do nas do stajni. No i teraz wyobraźmy sobie, że jest to kabanos. Koń, który czuje, który kocha, który pomógł człowiekowi, zarobił dla niego jakieś tam pieniądze, na tą chwilę jest już niepotrzebny, to po co go trzymać, tak? To teraz przełóżmy to na, nie wiem, na dzieci. Dziecko jest niepotrzebne, jest niegrzeczne, matka jest chora, oddaje ją do hospicjum, ale nie do hospicjum, także oczywiście zaraz będzie porównywanie zwierząt do ludzi. Dla mnie zwierzęta są ważniejsze, się tego nie wstydzę. Dla mnie los zwierząt jest bardziej bliski mi sercu niż los ludzki i niestety się tego nie wstydzę i mówię o tym głośno. Druga sprawa, ludzie jak traktują tutaj te zwierzęta, które przywożą, chodzą pijani, wręcz można powiedzieć najebani, zachowują się jak totalne kurwa bezmózgie jakiekolwiek istoty, nie okazują zwierzęciom żadnego szacunku, są zwierzęta bite, traktowane w sposób karygodny. I teraz nasuwa się następne pytanie. Wszyscy mówią policja zła, policja to, policja tamto. Ci ludzie, którzy tu kurwa tak traktują zwierzęta, powinni teraz pod komendami tutaj blisko Skaryszewa palić znicze i kłaść świece, bo to policja im ratuje życie. Policja powoduje to, że my Obrońcy, można powiedzieć, koni, musimy się hamować, bo taka jest kolej rzeczy niestety. Bo było kilka sytuacji, że naprawdę deska z gwoździem to jest mało, co powinno zostać zaparkowane w plecach co nie jednego delikwenta. Mam nadzieję, że uda się napisać petycję, aby wypisać konia z listy zwierząt rzeźnych i aby wpisać go na listę zwierząt towarzyszących. Z tego, co mówiła Scarlett, dzisiaj tak było dużo mniej już koni i handlarzy niż zawsze, no ale jednak jest cały czas. Miejmy nadzieję, że uda się całkowicie zlikwidować ten targ i uzyskamy w 100% sukces. Cieszę się, że tu byłem. Jest to dla mnie na pewno duże doświadczenie, jak i dla wielu osób, które tutaj były. Ale mam nadzieję, że w przyszłym roku przybędziemy tu większą grupą i jeszcze więcej zyskamy. Także bądźcie z nami i dziękuję wszystkim, którzy nam pomagali. Zaoszczędźcie sobie jakichkolwiek komentarzy, bo to jest zbędne, tym nic nie zbudujecie. Tak jak były komentarze, nie przyjadę, bo nie mogę. No to jeżeli nie możesz, to przelicz pieniądze, jakie by poszły na podróż tutaj i wpłać ją. Dzięki temu można byłoby wykupić konia. Słowa typu, że sercem i myślami jestem z wami, też nie uratują tych koni. A już kwestie typu niech Bóg nam pomoże, albo będę się modliła, to już jest totalny idiotyzm i już nawet nie chce mi się tłumaczyć dlaczego. Także zaoszczędźcie sobie komentarzy, tylko pomóżcie nam pomagać. To wszystko.